Robię live'a na YouTubie. Robię live'a na YouTubie. Co?
Marcinek.
Ale mam ucisk na głowę.
Jeden złoty.
Yy, Puść Hot szesnaście, Marcin się odtrąbi i będzie jeszcze Fortnite. Hot szesnaście. Fortnite będzie, ale chyba o dwudziestej drugiej. Marcysia. Co? No streamuję na YouTubie.
Hejka, witam was wszystkich na moim kanale, to jest moja gorąca herbatka.
Muszę kończyć. Co?
Dziękuję za
Poczekaj, ja chcę popisać. Ty lambadziaro.
Za dzieciaka coś śpiewałam, długa przerwa znowu działa.
Ja jestem chłopakiem.
Akcję zbieram kasę,
Ty... A, ty lambadziarze.
Co z tym zrobić? Jestem na tapczanie, gdyby nie lenistwo, grałabym na fortepianie.
Symy.
Oko w oko wszędzie wychodzi z domu.
Co to symy? Ja pierdzielę.
Co zaradzić, nie zarazić, weź się pilnuj Mama pyta, czy jest dobrze, czy wszystko w porządku.
Litera. Ej, jesteś niemiły.
Ale hola, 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 bo mnie to chodziło z wątku. Musimy zadbać o tych, którzy dbają o nas.
No co, nie kocham cię.
Lekarze, pielęgniarki, będzie spokój.
Mordo, ja jestem chłopakiem.
Choćbyś chciał płacić dwa grosze. Nominacja dla weź coś na win, proszę.
A ja dziewczyną. No to się kurwa zastanów, ty pederasto.
Dziękuję. Zbiórki macie w opisie i powodzenia niebawem. Dzięki.
A ty co chcesz zrobić? Idziemy na lody? <laughs> Okej. To o której?
Cześć, witajcie na moim kanale. Ja jestem Weronika i w
O. Nie. Ale o której chcesz na lody? Kurde. Kurde. To może o siedemnastej. No i zajebiście. Jakie lody lubisz? O. Miętowe. Miętę to ja ci do uszu wsadzę. A ja ci pod łóżko węża. Węża trzymaj przy sobie. Co za chłop? I co będziemy robić? Yy, szukać foki. A ja tego jeszcze nie robiłam. Ty, ty, ty głupi jesteś? <laughs> Chyba ty. No dobra, no to ja, ale co? No to pa. No to czemu? Ej, obra... No. Obraziłeś się? Ja pierdzielę. Tak. No to zamknij łeb.
A z- zamknęłam. No to jesteś <laughs> chłopak czy baba w końcu? Ja pierdzielę, porąbany to jest serio. A ty jesteś kim? Mateusz? Transwestyta? Nie ma. Spoko, jesteś chłopakiem czy dziewczyną? A nie wiem. Pojebane. No powiedz. No wstydzę się. Jestem twoim mężem, powiedz. Seba? A? A co? <laughs> A tak pytam. <laughs> Znasz Marysię? Ziółek? Jaką Marysię? Ziółek. No. I co tam? U niej? No. Nic. Powiedz. Nie, nie powiem. No proszę. Nie. A nagrywać teraz Paula? Paulina Kobus? Co? Czekaj, idę do łóżka. A co będziesz robić? Nie wiem. A to się spytaj. Boże. Kogo, ale nie misia kogo. Zamknij łeb. No i co? Dobra, czekajcie. O, cztery pory roku? Pory roku? Dobra, ja spadam, pa.
Kolejna wiosna, wszystko kwitnie, kolejna wiosna.
Dobra, zamknij łeb. Nie, no nudne, nudne, nudne. Później się nudne, ale no idiotka albo idiota. A wiem, że to jest on, później, że to jest ona. Ja nie, nie wiem, o co chodzi z tymi robotami, bez kitu. Zrób live'a z kimś na przykład Wadalem albo